Też się zacznę nagrywać, kurwa, i zobaczymy.
Nie nagrywaj tutaj, kurwa.
No.
Celik w pokoju Dody. Łupie słoneczny. Prosimy parę słów dla, dla widzów kanału YouTube. Celik, co dzisiaj robiłeś?
Freda martwy.
Tak. Halo.
Weź te gówno, wyłącz, kurwa.
No mów pan, coś pan dzisiaj robił.
Nic.
No jak nic?
No nic.
Freda ma jeszcze.
Marszczył pan dzisiaj Freda? Panie Celik?
Nie.
Czesława.
Ruszał czosnkiem, obierał. Obierałeś czosnek?
No weź, Marcin, no.
Chociaż pomachaj do kamery.
Uszami, kurwa.
Może nawet zaklaskać dla Rubika.
Krów tego piziów. <laughs>
<laughs> Celik w pokoju zwierzeń u Dody.
Gorące krzesła.
Calik by Dodę wyjebał, nie?
Welcome, King of Ganja. Please speak to me. Celeron. No mów coś, bo to przecież musi na YouTube trafić, nie?
Ale nie trafi.
No jak nie trafi? Trafić film trafi, a ciebie to może trafić. Szlag. <laughs> No mów coś. Ten tego robiłeś dzisiaj coś tam? Ha, ha, rano? Czy nie?
Nie.
Nie? A co?
Nic.